To przygotowałaś?
Co? Nico, przestań już udawać. Doskonale wiem, że ty mi to przygotowałeś. Tylko nie rozumiem zapachu kadzidełek i tych odgłosów wielorybów.
To nie wieloryby, tylko delfiny.
Dobrze, o co chodzi, żebym się zrelaksowała?
Nie, dlaczego myślisz, że przygotowałem dla ciebie randkę?
Nie wiem, bo jesteś dojrzałym chłopakiem, który powtarza, że należy rozmawiać o problemach.
Tak, to prawda, ale wiem, że z tobą nie da się porozmawiać, więc spokojnie.
Co? Jak to ze mną nie da się porozmawiać? Słuchaj, skoro tak mówisz, to znaczy, że w ogóle mnie nie znasz. Inaczej nie przygotowałbyś randki, która jest tak bez sensu.
Jim, nic ci nie przygotowałem, nie słuchasz mnie? Czy to nie ty zawsze powtarzasz, że trzeba wierzyć drugiej osobie?
No tak, ale jak ja mam ci teraz wierzyć, skoro to ty mi wcześniej nie uwierzyłeś?
Wydaje mi się, czy plan antystresowy nie udał się tak, jak chcieliśmy.
Co jest?
Nie wiem, mam pewnie uczulenie, to chyba ten dym z kadzidełek mnie uczulił.
Jasne, a ja mam uczulenie na dźwięk wyjących wielorybów.
Mówiłem ci, <clears throat> to są delfiny.
Dla mnie to bez różnicy, mam na te dźwięki alergię.
Pomożesz mi je zgasić?
Dobrze. Posłuchaj, skoro nie ty to przygotowałeś, to czyja to sprawka?
Nie wiem, też się zastanawiam. Przyszedłem tu na próbę do Opena, a nie na randkę nad morzem.
Wiesz, ja też przyszłam na próbę. Czekaj, zadzwonię do Jam, bo wydaje mi się, że ona ma z tym coś wspólnego.
Tak, a ja zadzwonię do Pedra.
Aj! Wyłącz to, wyłącz, wyłącz! Szybciej już! Chwila. <laughs> Cześć wam. Czemu się tu ukrywacie? Lunita.